Witajcie moi drodzy, czas nagrać dla Was kolejny odcinek. A w nim zajmiemy się tym, czego do tej pory Wam nie omawiałem. A dokładniej chodzi o palce i to, jaki wpływ mają na chiromancję. Bo utarło się mówić, że chiromancja dotyczy się linii wypisanych na naszych dłoniach. Ale jak się okazuje nie tylko, gdyż z palców możemy uzyskać równie dużo informacji. Zwykle jednak unikam tego tematu, gdyż z palców można się dowiedzieć więcej o wadach człowieka niż o jego zaletach. A to jednocześnie ma wpływ na osobę, której takie dane się przekazuje. Jednak bądź co bądź jesteśmy tak stworzeni, że wolimy słuchać o swoich superlatywach niż o tym, że na przykład jesteśmy samolubni. Jednak jeśli chodzi o palce, one jako jedyne nie są uważane za jakąś paranaukę. I wiele tego, co możemy z nich wyczytać, jest brane przez wszystkich na poważnie, chociażby linie papilarne. Ale nie tylko, bo w chiromancji, jak i w naukach społecznych bierzemy też pod uwagę ustawienie palców, na przykład klasyczną wieżyczkę. Nauki społeczne, takie jak na przykład public relations, szkolą, że takie ustawienie we wieżyczkę postrzegane jest w społeczeństwie jako wyraz inteligencji. Osoby zamyślone, jak na przykład politycy, wygłaszając swoje tezy, formują właśnie taki gest. Nie jest to jedyna postawa, jaka została zaczerpnięta z chiromancji. Dlatego na przykład, że osoby, które mają luźno rozstawione palce, może nie tak jak teraz, ale po prostu tak zwyczajnie w życiu codziennym, uważane są za osoby otwarte. Osoby natomiast trzymające dłonie chociażby w ten sposób, co ja teraz, tak razem, wskazują na to, że próbują zachować jakąś ostrożność. No ja ze względu chociażby na nakręcanie tego wideo też staram się zachowywać pewną ostrożność. Mamy też oczywiście postawę zamkniętą, na przykład osoba idąca na ulicy z chociażby o tak właśnie zaciśniętymi, no może nie zaciśniętymi, ale z zamkniętymi dłońmi, jest postrzegana jako osoba zamknięta w sobie, skupiona na tym, co w tej chwili robi i dająca znak, żeby jej nie przeszkadzać. A na przykład w momencie, kiedy się zamyślamy, często mniejszy palec jest oddalony od pozostałych. Warto zwrócić na to uwagę, jak będziemy na spacerze i poobserwować osoby, które mijamy. Kolejną rzeczą, na którą zwraca się uwagę, a która wyszła z chiromancji, no i oczywiście dotyczy palców, są na przykład ich końcówki. Zwłaszcza to ma znaczenie w medycynie. Jeszcze kilka lat temu chociażby można było wystawiać na tej podstawie diagnozę. Osoby, które mają coś do czynienia z medycyną, zwłaszcza z pulmologią, mogą wiedzieć, o co chodzi. Końcówka palca, ostatni paliczek, w momencie, kiedy ma taki łopatkowaty kształt, zwany potocznie pałeczką dobosza, Może, a nawet świadczy o pewnym niedotlenieniu. Zwłaszcza w obecnych czasach warto zwrócić na to uwagę, czy nie mamy właśnie takiej końcówki palca. Jak już jesteśmy przy paliczkach, warto rozróżnić dwa podstawowe zakończenia, jakie te paliczki mają. Jedno będzie stożkowe, drugie natomiast to zakończenie kwadratowe. I tu jest ciekawie, gdyż mówi się, że ten podział jest na osoby cechujące się pewną wrażliwością i osoby cechujące się konserwatywnością. Chociażby z tego powodu właśnie nie biorę tego pod uwagę, dlatego że wchodziłoby się tym na grząski grunt. I tak osoby posiadające kwadratowe zakończenie cechują się systematycznością, ostrożnością, lubią przemyślać wszystkie sprawy biznesowe, a przede wszystkim lubią pracować na siebie. I ponoć osoby ze stożkowym zakończeniem są bardziej wrażliwe, lubią osoby podobne do siebie, szybko myślą i działają, wdają się w ciekawe dyskusje, jednak często kierują się emocjami. Jak już jesteśmy przy budowie palca, to może zejdziemy troszeczkę niżej i spojrzymy na ogólny taki zarys. Czy ma sęki, czy jest po prostu prosty. I co oznaczają takie właśnie sęki? Jak się zabierasz za pracę, to twoje działanie spływa do palców, ale tam jeszcze chwilę trwa analiza, jeszcze zatoczą koło i ruszają do działania. Oznacza to tyle, co taka racjonalność oraz sceptycyzm. Kolejną rzeczą, na którą podświadomie zwracamy uwagę w palcach, to paznokcie. Zwłaszcza dużą uwagę przywiązują do nich kobiety. Bo tak szczerze, która z kobiet nie zwraca uwagi na męskie paznokcie? A nawet na paznokcie u koleżanek. No przecież nie bez powodu robi się hybrydy. Ale co możemy wyczytać właśnie z paznokci? Niewiele się właśnie o tym mówi, gdyż z paznokci wyczytujemy trochę wad. Na przykład paznokcie takie jak moje, bardziej długie niż szerokie, ale nieznacznie. Osoby takie cechuje pewnego rodzaju naiwność i zdecydowanie lenistwo. Jeśli zaś paznokieć jest wąski i długi, oczywiście nie chodzi mi tu o sztuczne paznokcie, to taka osoba będzie cechowała się egoizmem i przemądrzałością. Co za tym idzie też pewnością siebie. Więc dlaczego kobiety robią takie długie paznokcie? No, widocznie nie bez powodu. Może dzięki temu są właśnie pewniejsze siebie. Natomiast jeśli paznokieć jest szeroki, ale krótki, to taka osoba będzie niecierpliwa oraz krytyczna. Poza paznokciami patrzymy też na długość palców. Długie palce to na przykład cierpliwość i szczegółowość, tak zwane palce pianisty. Krótkie palce To duża energiczność i entuzjazm. Ale uwaga na tą szczegółowość przy długich palcach. Ona raczej dotyczy się szczegółowości w przemyśleniach, analizach. Osoby o długich palcach, zwłaszcza sękatych, dłużej myślą, dłużej analizują. Ale jeśli natomiast chodzi o taką szczegółowość dotyczącą budowy czegoś bardzo skomplikowanego, co zawiera małe podzespoły, to tak przekornie w takich pracach najlepiej odnajdują się osoby o grubych palcach, a osoby o szczupłych palcach dobrze odnajdują się w pracach nie wymagających dużej ilości szczegółów. Zwraca się też uwagę na odstępy pomiędzy palcami. I tak odstęp pomiędzy palcem wskazującym oraz palcem środkowym oznacza pewność siebie i poczucie własnej wartości. Odstęp pomiędzy palcem środkowym i serdecznym oznacza spontaniczność. I pomiędzy serdecznym a małym decyzyjność i samowystarczalność. Natomiast brak żadnych odstępów ufność. A co po kolei oznaczają same palce? Zaczniemy od wskazującego. Już kiedyś wspominałem, że to palec odpowiedzialny za ego, za przywództwo, ambicje oraz dumę. To palec używany do wskazywania obowiązków. Długi oznacza pragnienie sukcesu oraz dużą motywację. Krótki wstrzymywanie się w działaniu oraz nieśmiałość. Co za tym idzie też szukanie wymówek. Wygięty w stronę palca środkowego oznacza zachwianie pewności siebie na rzecz bardziej zdroworozsądkowego podejścia. Palec środkowy. Długi oznacza rozsądek i poczucie obowiązku. To jest także ofiarność. Osoby o długim palcu środkowym będą bardziej troszczyły się o innych. Krótki natomiast, no to brak odpowiedzialności. Wygięty w stronę palca wskazującego może oznaczać kompleksy. Wygięty w stronę palca serdecznego może natomiast oznaczać zrzucanie odpowiedzialności na innych. Prosty palec to dobra organizacja i wpływ na innych. Zostają nam jeszcze palec serdeczny, inaczej zwany palcem Apolla lub palcem słońca. Odpowiedzialny jest za zmysł estetyczny. Długi oznacza, że właściciel ma poczucie piękna, ale też cechuje go zuchwałość i ekspresja. Wygięty w stronę palca środkowego oznacza porzucenie talentów na rzecz obowiązków. Natomiast wygięty w stronę małego palca oznacza bagatelizowanie swoich zdolności. Pozostaje mały palec, odpowiedzialny za komunikatywność. Długi oznacza, że osoba go posiadająca jest osobą komunikatywną, bardzo dobrze odnajduje się w kontaktach międzyludzkich, Ma żyłkę do handlu i wszystkiego, co związane jest z życiem społecznym. Krótki palec to niedojrzałość emocjonalna. Wygięty w stronę serdecznego palca oznacza zamiłowanie do piękna ludzkiego ciała oraz do tematyki seksu. Wygięcie zaś w drugą stronę oznacza zamiłowanie do handlu, ale też do naginania reguł. To, co jeszcze bierzemy pod uwagę patrząc na palce, to elastyczność dłoni. Jeżeli dłoń jest elastyczna, oznaczać to może na tyle, że jej właściciel też jest osobą elastyczną i dostosowuje się do panujących warunków. Natomiast jeżeli tej elastyczności brak, często takie osoby też są na swój sposób skostniałe i niechętnie poddają się wszelkim zmianom. Cóż, na obecną chwilę pozostaje nam jeszcze do opisu kciuk, ale myślę, że to już w następnym odcinku. Jednocześnie dziękuję Ci za oglądanie i zachęcam Cię do polubienia tego filmiku oraz do zaczęcia subskrybowania mojego kanału, o ile jeszcze tego nie robisz. Dziękuję za oglądanie. Cześć.